Szósta rano, piękne niebo i ruszam na Krywań. Według mapy pięć godzin i zobaczymy, co z tego będzie. Na razie pusto. Za chwilę będzie centrum Szczyrbskiego Jeziora. No i oby się udało na szczyt. No to na razie. Według znaku Krywań cztery piętnaście. No to ruszamy. Zaczęło się od ścieżki przez las. Przyjemna ścieżka. I teraz przed siebie chyba kilka kilometrów. Zaczynam teraz podejście na Krywań. Pokazuję tutaj na znaku trzy piętnaście niebieskim szlakiem do Strbskiego godzinę, jak się zejdzie. Jamskie Pleso, ławeczki, miejsce, gdzie można odpocząć, zjeść. Ludzi nie ma. Kilka osób przed chwilą weszło na górę. No i co? I zaczynamy.
Krywań coraz bliżej. Teraz już skały, kosodrzewina, coraz wyżej. Przed chwilą piękne widoki, a teraz droga po kamieniach. I byle do przodu.
No i za chwilę ostateczne podejście na szczyt. Tu już nie jest na razie źle. Później będzie pewnie trochę gorzej, ale powinno się udać przed jedenastą. Także zobaczymy, jak to będzie. A tam druga strona. Coś pięknego.
Tam idzie drugi szlak. Idzie tam trochę ludzi. Wchodzą tutaj i tam połączą się dwa szlaki i trzeba będzie iść jakoś na górę. To znaczy tam. Dookoła skały. Ciekawe, jak tam się idzie. Się okaże, troszkę wieje. Trzeba zejść z przepaści, <laughs> żeby nie zwiało. Taka sytuacja. No to zaczyna się teraz strome podejście. Tam na samą górę. Za chwilę połączą się dwa szlaki. No i co? Byle przed siebie. Tak to wygląda.
Dwie godziny od zejścia ze szczytu. Teraz już jest droga powrotna do Szczyrbskiego Jeziora. Trzeba zejść na dół do lasku, a potem przez las wrócić już do domu. No, była to wycieczka dosyć męcząca. Najgorsze było podejście i zejście na sam szczyt. A teraz można jeszcze popatrzeć na widoki, bo rano nie wszystko było widać. W lesie powinno być już więcej cienia. Teraz świeci słońce, u góry nawet chwilę były chmury, nic nie było widać. No teraz byle zejść na dół bezpiecznie i można odpocząć po całym dniu. No i znowu droga przez las, coraz bliżej miasto i kończy się dzisiejsza wyprawa. Rano wszystko było pod chmurami czy pod mgłą. Teraz jest pięknie. Niebo niebieskie, słońce świeciło cały dzień. Piękna pogoda. I teraz pytanie, czy uda się jeszcze zdobyć jakiś szczyt, czy to będzie jeden jedyny. No to idę.
No i oto koniec ścieżki. Tutaj rano zaczęła się przygoda. Jest prawie piąta, czyli całość trwała jedenaście godzin. Teraz trzeba coś zjeść i można odpocząć. Zabudowania. O, Krywań cztery piętnaście. Solisko. No i tyle.